Hej, witam Was w nowym filmie na kanale. Ja mam na imię Karolina, ale raczej wszyscy znacie mnie jako Karol i witam Was w kolejnym filmie makijażowym na naszym kanale. A jak zauważyliście słusznie, ostatnio na naszym kanale jest coraz więcej takich filmów, bo lubimy testować kosmetyki, zwłaszcza te koreańskie, to nam sprawia ogromną przyjemność, więc jeżeli taka forma filmów Wam się podoba, to zachęcam Was od razu do zostawienia łapki w górę już teraz. A jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zachęcam jak najbardziej do zasubskrybowania naszego kanału, jeżeli jesteście zainteresowani K-popem, Koreą Południową, koreańskimi kosmetykami, vlogami, unboxingami albumów, k-popowego merchu, teoriami teledysków, wywiadami. Tego na naszym kanale jest naprawdę sporo, więc możecie troszeczkę zeskrolować w dół i nacisnąć przycisk z napisem subskrybuj. I jest to kolejny film makijażowy, a dokładnie jest to unboxing połączony z drugą częścią, a raczej drugą wersją filmu, który już kiedyś pojawił się na naszym kanale. I był to film, w którym malowałam połowę twarzy tylko koreańskimi produktami, a drugą połowę, chociaż chwila, bo mój polonista w liceum powtarzał nam 1000 razy w tygodniu, że nie istnieje coś takiego jak druga połowa albo mniejsza połowa i większa połowa. Pozostałą część twarzy malowałam produktami, które zdobyłam w polskich lub niemieckich, bo i tak się zdarzyło, drogeriach, więc było to porównanie makijażu, tylko że w tamtym filmie, który ja sobie obejrzałam przed nagraniem tego, robiłam dokładnie ten sam makijaż po obu stronach twarzy. Jedna część była tylko koreańskimi produktami, druga naszymi polskimi drogeryjnymi i było to porównanie tego samego makijażu w dwóch wersjach, a raczej za pomocą dwóch różnych rodzajów kosmetyków. A dziś uznałam, że pójdę w róż, co raczej nikogo z Was nie zaskoczy, ponieważ zazwyczaj mój makijaż jest różowy albo fioletowy, więc pójdę w różowo-fioletowe kolory, tylko że ten makijaż jednak będzie się różnił, ponieważ zauważyłam, zrobiłam sobie research życia i zauważyłam, że mój makijaż robiony koreańskimi paletami cieni i ogólnie koreańskimi produktami jest zazwyczaj delikatniejszy niż ten, który robię innymi paletami, innymi kosmetykami, które posiadam, co doprowadziło mnie do wniosku, że nasze drogeryjne produkty po prostu mają mocniejsze kolory i dużo mocniejszy pigment, chociaż to nie jest też dobre określenie, ponieważ ta koreańska paleta, którą ja używam na co dzień, ma bardzo dobry pigment, ale po prostu ma takie delikatniejsze kolory i ten makijaż wygląda po prostu subtelniej, więc przekonacie się, jak to będzie dzisiaj wyglądać. Ale zanim przejdę do tego filmiku, a mam tutaj naprawdę ogromną ilość kosmetyków, czego wy nie widzicie, zanim przejdę do tego filmiku, to Przyszła do mnie... Czemu się właśnie uderzyłam paczką w nos? Przyszła do mnie paczka z yesstyle, co też raczej nikogo nie zdziwi, bo ostatnio przychodzi do nas mnóstwo paczek z yesstyle. I yesstyle to jest taka strona, którą mogę śmiało określić jako nasze guilty pleasure, bo my tam zamawiamy naprawdę sporą ilość koreańskich kosmetyków, bo uwielbiamy koreańskie kosmetyki. I najpierw pokażę Wam, co jest w środku, żebyście mogli się przekonać, jakie produkty teraz tym razem zamówiłyśmy. Postaram się to jakoś w miarę szybko, sprawnie pokazać, żeby ten film nie trwał zbyt długo, szczególnie że ja potrzebuję tak naprawdę te produkty, które znajdują się w tej paczce. Tutaj mamy różne próbki najróżniejszych produktów i lecimy. Tu jest Face Blush, który należy do Ann, co raczej nikogo nie dziwi, biorąc pod uwagę kolor tego różu, który nie jest różem, tylko bardziej pomarańczem, jak na mój gust. Tutaj mamy kolejną rzecz Ann, czyli kolejny róż i ja już wspominałam na kanale, że Ann jest maniaczką róży. I to jest też kolor, który też raczej nikogo nie zdziwi, bo Ann uwielbia takie kolory i w takich kolorach jej dobrze. Dla mnie to jest w ogóle kosmos. Single Blusher i to jest chyba mój róż, z tego co widzę, zresztą po samym kolorze można stwierdzić, że to jest mój róż, bo jest różowy. Ale to jest mój róż, który wygląda tak. Lecimy dalej. Glitter Prism Liquid z Missha, czyli taki oto cień do powiek i jak się przyjrzycie, to zobaczycie, że on ma takie malutkie, lśniące gwiazdki. Jest po prostu przecudowny. To też jest rzecz Ann. Tutaj jest za to moja rzecz, którą sobie później bardzo chętnie przetestuję, która prezentuje się tak i może wyglądać troszeczkę dziwnie, ale to jest Blackhead Brush Cleanser, czyli po prostu oczyszczacz, uznajmy to, do zaskórników, co jest moim problemem, jeżeli chodzi o skórę. I ten oczyszczacz ma tutaj taką szczoteczkę i już się nie mogę doczekać, bo serio jestem ciekawa, czy to działa. Widziałam, że ma mnóstwo pozytywnych opinii. Dalej, kolejna rzecz, Prism Light Highlighter. To jest mój produkt, czyli rozświetlacz w takim idealnie różowym kolorze i to sobie postawię tutaj, bo to mi się przyda, bo akurat koreańskiego rozświetlacza nie posiadam. Kolejna rzecz, Under Eye Maker i to z kolei należy do, spróbuję Wam pokazać, należy do Ann. Z jednej strony ma taki aplikator, z drugiej strony ma kredeczkę w takim kolorze i to jest po prostu taka kredka, którą się używa pod oczy. To z kolei jest mój produkt, który mi się bardzo, ale to bardzo przyda w tym filmie, ponieważ jest to rzecz, której też nie posiadam w wersji koreańskiej, czyli Drawing Eyebrow. Koreańska kredka do brwi z Etude House i ja, jak byliśmy w Korei, kupiłam sobie kredkę do brwi z Etude House, byłam nią zachwycona, więc uznałam, że Trzeba to powtórzyć. Uwaga. Kolejna rzecz, którą otworzę, która co prawda nie należy do mnie, ale muszę się do niej dobrać, bo potrzebuję ją na potrzeby, o nie, na potrzeby filmu, ale brzydko naklejka zeszła, znaczy nawet nie zeszła. I to jest korektor do twarzy z DSM, który ma być bardzo mocno kryjący, który prezentuje się tak, który też tu sobie postawię, bo mi się przyda. Mam tu jeszcze Moonshot Cream Paint Tint, czyli, uwaga, czyli szminka, ale już widzę po kolorze, że nie jest moja, ale i tak Wam pokażę, jak ona wygląda. Jest to szminka z firmy Moonshot, która ma taki kolor, czyli wiadomo, do kogo ten kolor należy, raczej dla nikogo nie jest to w żadnym stopniu zaskoczeniem. Jest tutaj jeszcze jedna szminka Ann, też z Moonshot i wydaje mi się, że to opakowanie wygląda dla Was znajomo, ponieważ Ann już wcześniej zamówiła paletę z tej serii i szminka prezentuje się tak i powiem szczerze, że jest strasznie malutka i strasznie mnie zaskoczyła. I kolor prezentuje się tak, jest to kolor Moulin Rouge. Co więcej, jest to szminka, którą reklamowała Lisa z Blackpink, więc zobaczymy, jak jest z jakością tego. I tutaj mamy kolejną szminkę z Moonshota, Apricot Beige. I to też zdecydowanie takie samo prawie opakowanie jak wcześniej. I to zdecydowanie również jest produkt należący do Ann. Kolor prezentuje się tak. I uwaga, jeszcze mam tutaj, co ja tutaj jeszcze mam? Mam tu jeszcze kolejny highlighter, czyli kolejny rozświetlacz Ann, który pokażę Wam jego kolor, który jest po prostu przecudowny, a przynajmniej online wyglądał przecudownie. Jest on firmy z 3CE, czyli firmy produkowanej przez Style Nanda. I pokażę Wam kolor, bo sama jestem ciekawa. Kolor prezentuje się tak i na zdjęciach był przecudowny, więc nie mogę się doczekać, aż Ann go przetestuje. Ale gdzieś tu jest jeszcze moja szminka. Tak, znalazłam. Moja szminka <laughs> znalazłam po kolorze opakowania. I wydawało mi się Pink Sand. I wydawało mi się, że jest taka mega różowa i w sumie w kamerze wygląda na bardzo różową. Jestem ciekawa, będę ją testować później, ale już jestem podekscytowana, ponieważ jest tutaj jeszcze jedna rzecz. Koreańska farba do włosów, czyli możecie się spodziewać, uwaga, czego? Testu. I z tego, co widziałam, to Wam te filmy się podobają, więc wyczekujcie. Pamiętajcie, jeżeli zasubskrybowaliście nasz kanał, to kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o naszych filmach, a ja przechodzę w końcu do tematu dzisiejszego filmiku. Uznałam, że zacznę tym razem od podkładu. Zawsze robię tak, że najpierw maluję oczy, a potem dopiero maluję twarz, ale uznałam, że dzisiaj zrobimy odwrotnie i dzisiaj zacznę od podkładu i postaram się to robić jednocześnie, żebyście mogli zobaczyć, o co chodzi. Musiałam podjąć bardzo trudną decyzję i zdecydować, którą twarz robię po koreańsku, a raczej koreańskimi produktami, a którą tymi z drogerii, które mam normalnie, więc uznałam, że ta strona będzie koreańska, więc uwaga, zapamiętajcie, ta strona jest koreańskimi produktami, więc biorę na sam początek mój podkład z Periperi, który jest ostatnio moim faworytem, i lecimy. Muszę sobie tutaj odnaleźć pół twarzy. Jeszcze trochę na czoło. To chyba nie jest środek. Okej, pół twarzy już mam, jeszcze trochę. Żeby na pewno to wszystko wyglądało tak, jakbym chciała, żeby wyglądało. Powiem szczerze, że bardzo dawno nie używałam niekoreańskiego podkładu, więc jestem ciekawa, jak moja twarz się zachowa. I ja używałam wcześniej podkładu z Revolution, który może mieć dziwny kolor, ale nie jestem pewna. <laughs> Oczywiście wszystkie produkty jak zawsze znajdziecie wypisane tam na dole w opisie. Bardzo dawno go nie używałam, ale powiem szczerze, że ładnie pachnie. Ten z Periperi to jest strasznie jasny podkład, ale wydaje mi się, że ten jest jeszcze jaśniejszy. Dobra, pół nosa. Tu. Wyglądam, wydaje mi się, tak samo. O matko, co tu się wydarzyło. Tu jest super, tu jest genialnie, a tu ja nie wiem, o co chodzi z tym podkładem. Strasznie brzydko wygląda, ale nie rozumiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. Może to był ten problem, który ja zawsze miałam z tymi podkładami, że robi się z nich takie bardzo brzydkie ciastko. Dobra, spróbuję to jakoś jeszcze rozblendować. Ok. I jeżeli chodzi o korektory, to korektor używam z NYXa, co ostatnio widzieliście na filmach. Więc ten korektor daję tutaj, na tę stronę twarzy i zaraz będę testować ten, który przed chwilą wyciągnęłam z paczki, ale boję się trochę koloru, bo wydawał się trochę ciemny, za ciemny dla mnie. I to jest korektor w słoiczku, więc spróbuję tam wcisnąć palec i zrobić to w ten sposób. Widzę, że jest naprawdę dobrze kryjący, ale chyba nie jest w takim kolorze, jak ja bym chciała, żeby dla mnie był. Wydaje mi się, że dla mnie powinien być jaśniejszy, ale ogólnie jest spoko. Dobra, nie mam nic więcej do zakrycia. Różnicy ja chwilowo nie widzę, ale do tego jeszcze dojdziemy. Dobra, przechodzimy do oczu. Jeżeli chodzi o tę stronę koreańską, to wybrałam mojego ostatniego faworyta, którego po prostu kocham. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, a serdecznie zapraszam, to widzieliście moją recenzję tej paletki z Peach C, bo ona jest po prostu Ona jest po prostu niesamowita i widać, że już troszeczkę tutaj zużyta. Więc dobra, robimy mój typowy makijaż. To nie jest najlepszy pędzel, jakiego ja mogłabym użyć, ale dobra, dam radę. Te cienie są tak genialne, że gdybym ja miała wybrać najlepszą koreańską paletę, której kiedykolwiek używałam, to właśnie byłaby to ta paleta, bo strasznie, strasznie mi się podoba. Mają tak genialny pigment, chociaż dzisiaj nie użyję bazy z NYXa, którą używam zazwyczaj pod ten glitter, pod ten różowy brokat z tej palety, więc jestem ciekawa, jak będzie się to prezentować. Ok, i tak jak powiedziałam, on będzie taki trochę delikatniejszy, ten makijaż po tej stronie. I jak zazwyczaj używam korektora, tak dzisiaj po prostu wezmę tą bazę i zrobię to w ten sposób. Może coś z tego wyniknie, może to się uda, a może nie. I teraz uwaga, ten makijaż jest dość prosty, ja go robię dość szybko i robię go zawsze, czyli biorę ten brokatowy cień i nakładam go na resztę powieki. Uwielbiam, jest tak boski, jest tak cudny. I to jest ten moment, kiedy ja biorę zazwyczaj pacynkę i pacynką nakładam ten jaśniejszy cień i robię go tutaj w kąciku, choć on jest taki złoto-różowy, więc nakładam go też na dolną powiekę, bo to naprawdę dobrze wygląda. Znaczy moim zdaniem to dobrze wygląda, ale dajcie mi znać, co wy myślicie na ten temat. Powinnam dać jeszcze eyeliner, ale powiem szczerze, że nie mam czarnego, bo zazwyczaj używam czarny, nie mam czarnego koreańskiego eyelinera, więc to stanowi pewien problem. Coś czuję, że będzie mi jeszcze brakować tego eyelinera, serio, że gdzieś w którymś momencie życia powiem, że mi go brakuje, ale może ja spróbuję zrobić po prostu tym ciemnym, brązowym cieniem kreskę. Więc generalnie, no mówię, to jest dość prosta rzecz, którą ja tutaj tworzę, ale wezmę jeszcze troszeczkę tego różowego i trochę go jeszcze tu poprawię, bo słabo go widać. On jest taki, on nie jest różowy, on jest taki bardziej brzoskwiniowy, więc zrobimy tutaj tą chmurkę tak zwaną. I to, co ja jeszcze zawsze robię, to jest wzięcie glittera i nie wiem w tym momencie, czy wziąć ten fioletowy, czy ten biały. Może po prostu wezmę ten biały, bo będzie podobny do tego, który będę miała po drugiej stronie. Biorę mój ulubiony glitter, który już doskonale znacie. I spróbuję go nałożyć tutaj. Tusz do rzęs mam z VT Cosmetics i to jest rzecz, której już wspominałam wcześniej na kanale. Ja nie przepadam za koreańskimi tuszami do rzęs, ponieważ ich szczoteczki wyglądają mniej więcej zawsze tak, a to jest szczoteczka, która mi się w żadnym, ale to absolutnie w żadnym stopniu Nie sprawdza, bo ja muszę mieć taką grubą. Za chwilę zobaczycie, jakiej ja używam normalnie. I mi się po prostu nie podoba za bardzo to, jak to oko z tymi koreańskimi tuszami do rzęs wygląda. Ale jedną część już mam za sobą, przechodzę do drugiej. Druga wersja mojej twarzy będzie troszeczkę inna, ponieważ ostatnio sobie zakupiłam tą paletkę z Ingrid Pina, która jest tak przecudowna, ma tak genialne kolory, że tu będzie się działo coś więcej, więc jak już mam bazę, to przechodzę do malowania. I tutaj będzie wersja bardziej fioletowa z uwagi na kolory, ale mam nadzieję, że Wam się podoba. Używałam tej paletki, ona jest nowa, ja ją dopiero co kupiłam, ale używałam ją z tą koreańską bazą, wszystko było super, a teraz ją <laughs> używam z tym Inglotem i średnio chcę z nim współpracować. Dobra, mamy pierwszy etap za sobą, czyli przechodzimy do tego co zwykle. Korektor. Potem moja ulubiona metoda, czyli biorę palec i inny cień. I ten inny cień nakładam dalej. Jednocześnie też rozsmarowując go trochę na zewnętrznym kąciku, żeby te kolory się jakoś tak ładnie ze sobą połączyły. Do tego jeszcze bierzemy kolor, który się nazywa Bling Bling. Tutaj. Przez ten kolor w ogóle ten makijaż się zrobił taki w sumie nawet bym powiedziała, że w jakimś stopniu różowy, jednak nadal jest fioletowy, ale widać różnicę między tymi dwoma oczami. Weźmiemy jeszcze taki cienki pędzelek i zrobimy ciemny kącik. Tak jak powiedziałam, trochę brokatu by się przydało, więc szukam mojego glittera, a raczej glitter primera, ale tak trochę lekko, ponieważ nie chciałabym zakryć tego cienia, który tu jest. I oczywiście glitter z NYXa i mój pędzelek z Viti. Jeżeli chodzi o pędzelki, to w poprzednim filmie w ogóle używałam pędzelków też z podziałem na koreański, z podziałem na te, które mam kupione tutaj, ale uznałam, że nie będę tym razem się tak bawić, bo to jest kompletnie bez sensu, bo te pędzle, które mam dobre, to mam dobre i będę ich po prostu używać, żeby osiągnąć to, co ja bym chciała osiągnąć. Tutaj są takie ogromne drobinki, a tu są takie małe, ale oprócz tego używam zawsze jeszcze eyelinera, tak jak powiedziałam. I zrobimy tutaj kreskę, ale różową. Więc chwila dla mnie, żeby zrobić to Precyzyjnie. Wracając do tuszu. Ja normalnie używam tuszy, które mają taką mega, ale to mega grubą szczoteczkę, ponieważ takie po prostu mi się sprawdzają. I według mnie moje rzęsy wyglądają po użyciu tuszu z taką szczoteczką dużo, dużo lepiej. Także jakbym miała wybrać tylko jeden rodzaj produktów, to nie byłoby to tak, że używam powiedzmy tylko koreańskich i uważam, że są najlepsze, bo podkłady, okej, podkłady koreańskie są dla mnie najlepsze. Jeżeli chodzi o cienie do powiek, to jest różnie, w ogóle różnica teraz tak daje po oczach. Jeżeli chodzi o cienie do powiek, to bywa różnie i no mówię, to tak jak kocham tę paletę, tak kocham też tę paletę, tak to wygląda, tak to się prezentuje. Dobra, przechodzimy dalej, czyli robimy brwi. I brwi normalnie na co dzień używam kredki z, uwaga, gdzie tu jest jakaś firma, z Rimmela, mój faworyt. Naprawdę lubię tę kredkę. Tej z Etude wydaje mi się, że ta, którą miałam w Korei, to była troszeczkę inna, w sensie miała inny kolor. W ogóle muszę Wam podziękować bardzo za polecenie mi produktów, bo jak widać z moimi brwiami jest już troszeczkę lepiej, zaczęły odrastać. Jeszcze nie jest to, co ja bym chciała do końca osiągnąć, ale jeszcze do tego dojdziemy, wierzę w to. A więc dziękuję Wam jak najbardziej, a teraz robimy test kredki. Trochę się boję, że będzie serio za ciemna, ale może nie, może się zdziwię. I powiem szczerze, że jest różnica. Ta mi się wydaje jakaś taka, może to przez szczoteczkę albo przez sam produkt, nie wiem. Takie delikatniejsze mi się te brwi wydają, takie bardziej zblurowane, że tak powiem, a tutaj są jednak takie bardziej, bardziej wyraźna jest ta kreska. Przechodzimy do pudru. I jeżeli chodzi o puder, to oczywiście po stronie koreańskiej mój faworyt, czyli Innisfree, który jest chyba najlepszym, serio, najlepszym pudrem, jaki ja w ogóle kiedykolwiek używałam. Tak mi się podoba. Naprawdę, zbiera sebum, sprawia, że ta skóra jest bardzo, bardzo gładka. I po stronie tej drugiej mam Rimmela Match Perfection, którego kiedyś używałam non-stop. Powiedziałabym nawet, że jest ok, chociaż ten podkład bardzo mi się nie podoba, bardzo się ściastkował. Więc teraz przechodzimy do różu i ja... <laughs> A teraz dostanie zawału montując ten film, ale wezmę ten pędzel, bo serio, nie mam czym kompletnie tego, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale nie mam kompletnie czym tego różu nałożyć, więc wzięłam pędzel do podkładu.
Co nie jest super pomysłem, ale no mówię. Gdzieś zgubiłam mój pędzel do różu, a normalnie używam tych takich puszków, które są w tych koreańskich. Na razie wygląda ok i powiem szczerze, że ta strona nawet bardziej mi się podoba niż ta koreańska. I bierzemy mój nowy róż koreański i też nie mam czym go nałożyć, więc wezmę innego puszka z innego różu, który się już dawno, dawno skończył. Biorę mój nowy róż. Test na żywo. Jaki cudny! Jest dużo bardziej delikatny, jest dużo bardziej różowy. Wydaje mi się, że będzie naprawdę ładnie wyglądał, chociaż bardzo słabo go widać w kamerze, nie uważacie? Sięgam po rozświetlacz i mam rozświetlacz z tej samej serii co paletę. Tak mi się podobał, serio, że uznałam, że muszę, ale to absolutnie muszę go mieć, bo bardzo, bardzo mi się spodobał. Więc jak widać się bardzo ładnie błyszczy. I teraz robimy test na żywo tego, czyli nowego. Też jest bardzo delikatny. Absolutnie nic nie widzę, może po prostu wezmę ten sam pędzel. Nie wiem, czy pędzel tu cokolwiek pomoże. Trochę bardziej widać, ale mieni się na taki różowy. Mogę to w końcu ściągnąć i pokazać Wam, jak się prezentują obie strony, ale jeszcze jedna rzecz została, mianowicie szminka i ja chciałam przetestować tę nową szminkę z Romand, czyli tę koreańską, która mi przyszła dzisiaj w yesstyle, bo już nie mogłam się po prostu doczekać. Bardzo, ale to bardzo podoba mi się jej struktura. Genialnie wygląda, strasznie mi się podoba. Więc to już jest rzecz, którą ja polecam, a jeżeli chodzi o tę drugą stronę, to zobaczymy, czy to jest podobny kolor. Też matowy teoretycznie. Prawda jest taka, że ten makijaż zawsze widać różnicę w tych makijażach, zawsze widać najbardziej na oczach i na ustach. Więc tak się prezentuje mój makijaż w wersji koreańskiej. Uwaga, wersja koreańska wygląda tak, natomiast wersja nasza drogeryjna wygląda tak i muszę szczerze powiedzieć, że dużo, dużo bardziej podoba mi się ta strona, nie wiem, od czego to zależy, ten róż jakoś też wygląda lepiej. Oczywiście te produkty też mi się bardzo podobają, bo twarz tutaj jest dużo lepsza, dużo lepiej wygląda ten podkład, tutaj od razu mi się zaczął zbierać w zmarszczkach i bardzo brzydko wygląda. I ten pryszcz tutaj też nie wygląda najlepiej. W ogóle mój nos to jest osobny byt i wygląda koszmarnie. Więc jeżeli bym miała Wybierać. To oczywiście podkład, puder z tej strony. Róż, nowy róż, nowy highlighter są naprawdę ładne, bardzo mi się podobają. Jeszcze je dopracuję. Szminka to jest sztos, to jest totalny sztos. Kredka do brwi tutaj jest bardziej taka, tak jak mówiłam, jest bardziej zblurowana, ta jest bardziej wyrazista, więc dajcie mi znać, która Wam się strona, jeżeli chodzi o brwi, bardziej podoba. Oczywiście ta brew w ogóle jest w trochę innym kształcie, bo lepiej odrasta niż ta, ale to ten temat to już zostawmy za sobą. I dajcie mi znać, które oko Wam się bardziej podoba. Bo tutaj, no nie ukrywam, brakuje tego eyelinera, ale no mówię, nie miałam koreańskiego eyelinera, nie chciałam ingerować w tę stronę jakimikolwiek innymi produktami. Oczywiście tutaj są moje faworyty po obu stronach, więc dajcie mi znać, jak Wam się podoba i w której wersji powinnam częściej pojawiać się na YouTubie. I dajcie mi też znać, czy dobrze wyglądam w prostych włosach, bo ostatnio zaczęłam je prostować, żeby wyglądały tak, jak wyglądają teraz. I oczywiście, jeżeli ten film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, koniecznie mi napiszcie, która strona, bo jestem ciekawa Waszego zdania, czy wolicie taką troszeczkę ciemniejszą, taką wiecie, trochę z pazurem stronę, czy jednak taką delikatną, bardzo brokatową. I jeżeli jesteście zainteresowani kupnem koreańskich kosmetyków, to zapraszam Was do opisu, ponieważ tam znajdziecie dwa linki. Jeden z nich będzie do yesstyle z naszym kodem zniżkowym, więc zachęcam do klikania, zachęcam do kupowania, a drugi będzie do K-Town for You, gdzie znajdują się kosmetyki, także koreańskie kosmetyki, stricte polecane przez nas, czyli taka strona, nasza strona na K-Town for You, więc jak najbardziej zapraszam i oczywiście dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie.